Trzymaj. Czy ty przypadkiem nie robisz live'ów?
Dobra, dziękuję. Nie, nie robię. A co to jest za kropka tam z tyłu? Zobacz.
To?
No. Weź się odwróć na chwilę, bo chcę zobaczyć, jakie masz włosy z tyłu.
To jest naszyjnik.
Odwróć się, odwróć się na chwilę.
Po co? No.
Co miałem mówić?
Co to było?
Nic, nic nie było, nic się nie stało. Co miałem mówić? Skąd jesteś?
Nie, ty robisz streamy jak nic.
Nie robię streama, mówię ci, że z TikToka mnie kojarzysz.
Wątpię.
Dobra, dogadamy się na Instagramie.
Pozdrawiam.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Kurczę, ty dzisiaj to wyglądasz, jakbyś samolot zaraz miał prowadzić.
Witam serdecznie. No, chciałbym, ale ja z tobą ostatnio pompki robiłem.
No zaprezentuj, dawaj, zaprezentuj, czego się nowego nauczyłeś na tej róże.
Nie, nie. Kurde, właśnie, no niczego właśnie.
Nie no, pokaż, pokaż, muszę zobaczyć, czy twoja forma jest nadal aktualna.
Dobrze, to jakąś muzykę puścisz?
Ty musisz puścić.
Dobra.
AYAY. 5 złotych.
Dobra, to ja puszczę to.
Co kłamiesz robisz? Nuta za 25 AY AY, a nie jakiś Aaron łzy radości łzy radości biceps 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 square.
A, bo mi się pomyliło, dzięki, <laughs> a ja za 5 zł. Dawaj. Kiedy kwarantanna wejdzie za mocno.
Geluś ma małego. 5 złotych. Jest tu jakaś napalona 17-latka.
Oho! A teraz ty, synu!
Nie, ja nie tańczę, ja nie mogę.
Pokaż swój talent.
Mam ci pokazać coś największego, co mam.
Tak, swój talent.
Z tym nie ma żartów, to jest nielegalne.
A golisz się pod pachami?
Tak.
Pokaż.
Nie pokażę ci.
Dobra.
Ale mogę ci wygolić, jak chcesz.
Nie. A triceps?
Triceps też siedzi.
Patrz.
No widzę.
Dużo walę, 20 razy dziennie.
O. O. A klata? Wysportowana? A masz nogi jak gazela?
Nóg nie pokażę. Nie, ty masz nogi jak antylopa.
No, jak gazela.
Jak antylopa.
Mówią na mnie gazela. Gazela.
Antylopa, antylopa. Dobra, słuchaj, lecę dalej, trzymaj się. To było dziwne. Pozdrawisz, pozdrawiam cię, Geluś Shoty.